Marynarz w akcji, cały kubeczek.
Dawaj, no.
Dawaj.
Zaczynasz. Dawaj.
Się zżygam chyba, kurwa. Do dna!
Nie wyjebie, nie? Nie ma chuja.
Pła!
Patrz, i wyjebał!
Wyjebał.
<laughs> A powiedział, że nie da rady.
Pła!
Jak się czujesz?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiem, jak się czujesz.
Powiedz coś. Smakowało?
Hej, hej, halo!
Smakowało?
Dobre było.
<laughs> Gówno!
Cały kubek wody?
Cały kubek.
Cały kubek wody mi smakował.
200 ml wody wyjebał, nie?
Wódki, wody 40%, ale.
No.
Marynarz. Mistrz, kurwa, Długomiłowic.
Ej.
Wypiłem sobie normalnie setę wódki.
Jaką setę? Przecież to był, kurwa, cały kubek.
Tam było 200.
Tam było 200, stary.
No to wypiłem setę.
Dwie setki.
Dwie setki, kurwa, bo ten kubek był pełny.
No to mówię, dwie sety wypiłem.
Jesteś na YouTubie teraz.
No i okej.
Ej,